Witam Państwa z Pragi, z targów Sberatel. Jest 9 września 2022 roku. Piątek jest głównym dniem tej imprezy. Właśnie zbierają się ludzie przed wejściem. No i zacznie się największa impreza kolekcjonerska w Czechach. Odbywa się dwa razy do roku. Teraz na jesieni i normalnie jeszcze na wiosnę. Oprócz tego równolegle odbywają się jeszcze tutaj inne pokazy czy wystawy targowe. Wystawcy są tutaj już od wczoraj. O 16 godzinie można było już wejść, co nieco zobaczyć. W tym roku mamy również imprezę związaną z motocyklami. No i jest tak zwany Home and Decor. No to taka impreza, która w całej Europie się odbywa w wielu miastach. Parking jest już pełny. Za chwilę zaczynamy. Bramki ruszyły. Startujemy. Wiele komentował nie będę, natomiast pokażę to, co będzie można, żebyście Państwo zrozumieli, o co w takiej imprezie chodzi. Raj dla filatelistów, raj dla kolekcjonerów pocztówek, nie tylko z Czech, ale z całej Europy i ze świata. Jest tutaj tego mnóstwo, mnóstwo wystawców, mnóstwo zwiedzających. Tak jak wspomniałem już wcześniej, największa impreza w Czechach. Wielbiciele 0 euro również znajdą coś dla siebie. Duże stoisko. Prawdopodobnie można nabyć wszystko, co do tej pory wydrukowano. Za chwilę wejdziemy na główną halę. No i tam króluje numizmatyka i kamienie szlachetne. No i zaczynamy. Wystawcy z całej Europy, tu akurat z Niemiec. Mamy moneciarzy, mamy firmy od kolekcjonowania, mamy firmy od konfekcjonowania, przechowywania, pakowania monet, no i wszelkiej maści różnych innych zbiorów.
Można się potargować, można porozmawiać, wymienić opinie, można wszystko. To nic nie kosztuje. Chyba że ktoś chce powiększyć swoją kolekcję, to powinien tu przyjechać z grubym portfelem. Dla wielbicieli srebra i złota też mnóstwo towaru, można się zaopatrzyć po uszy. Wielbiciele monet kolekcjonerskich, historycznych, no mają raj na ziemi. Od najdrobniejszych do najgrubszych możliwych okazów tutaj można zobaczyć i kupić. Jak na pierwszy dzień, pełny pierwszy dzień targu, to dziwne, że jeszcze są stoiska, które niestety nie zostały zapełnione. Część wystawców jakby nie zdążyła jeszcze się zorganizować. Jest mnóstwo rzeczy też dla wielbicieli starych papierów wartościowych. Akcje, listy zastawne, wszelkiego rodzaju obligacje, nie tylko europejskie, ale również zza oceanu. Mnóstwo różnych papierów wartościowych. To też bardzo szeroki temat do kolekcjonowania. Nie brakuje również wydawców czy emitentów tak zwanej biżuterii numizmatycznej, współczesnej, takich małych dzieł sztuki w różnych wagach, w różnych wielkościach, ale tak jak tutaj widać, są rzeczy nawet przeogromne. A tu przy okazji taka drobna cena. Można się zorientować, jak to wygląda i co tak naprawdę na świecie jest w tym temacie wydawane. Nie brakuje też oczywiście akcentu z Polski. I tutaj zaraz pokażę, może niektórzy z Państwa zainteresowani tym tematem odgadną, o kogo chodzi.
No, są rzeczy nawet bardzo znane, typu panda, słoń somalijski, jeden, drugi. No i wiele rzeczy, o których myślę, że u nas w kraju nawet większość ludzi nie słyszała.
Same event like this, but okay, but only with numismatics, only with numismatics, or with the collectors from
Wielbiciele starych libertadów również znajdą coś dla siebie. Sądzę, że jak pobędziemy tutaj dłużej, to znajdziemy również starsze pandy i inne tego typu wydania czy emisje z różnych miejsc świata. Widziałem już wczoraj nawet stare kokabury, stare orły amerykańskie.
Muss mal, wenn du noch irgendwelche großen Kracher hast, stell mal dann.
Postaram się to dzisiaj pokazać. A tak na szybko, aby się zorientować, jakiej wielkości jest impreza, to pokażę Państwu przynajmniej fragment hali. No, maleństwo, więc to nie jest. Zapraszam do dalszego oglądania. Mimo iż impreza odbywa się w Czechach, można tu spotkać wiele znajomych twarzy z Polski. Oczywiście nie będę nad tym się rozwodził i pokazywał, ale naprawdę jest mnóstwo ludzi, którzy jednak na tę imprezę z Polski docierają. No tym bardziej, że jednak mimo wszystko jest blisko. Przejdziemy teraz z jedną z głównych alejek. Na końcu są minerały i kamienie szlachetne, które też Państwu pokażę. Ale ogólnie pokażę wszystko, żeby się zorientować, z czym mamy do czynienia. Jeżeli ktoś z Państwa zechce przyjechać, to oczywiście jak najbardziej tę imprezę polecam.
Myślę, że spokojnie można to w ciszy oglądać. Jak widać i pokazałem przed chwilą, jest to raj dla stackerów. No i oczywiście dla kolekcjonerów troszeczkę starszych monet. A tutaj coś dla bardziej cierpliwych i szukających drobniejszych monet.